On ma bardzo dziwną konsystencję. Co do właściwości nawilżaczy, nawilżaczy, nawilża, what? Nawilżających. Gwiazdor, ulubieńców. Trzy rzeczy są pewne w życiu. Śmierć, podatki i to, że Bell zrobi dobry bronzer. Hej, przyjrzymy się dzisiaj bliżej nowej kolekcji Bell dostępnej w Biedronkach. Bardzo mnie ta kolekcja zaciekawiła, bo nie jest do końca konwencjonalna. Mamy bardzo dziwne konsystencje. Mam nadzieję, że na koniec powstanie z tego jakiś spójny makijaż, także przejdźmy już do testowania kosmetyków. Kolekcja nazywa się Love in the City i mamy w tej kolekcji naprawdę bardzo dużo elementów. Jedyne, czego mi brakuje, to ogólnie jest przesyłka P R-owa. Dostałam też taką ulotkę informacyjną, to to, żeby były tutaj wypunktowane ceny tych poszczególnych produktów. Także taka prośba ode mnie do Bell na następny raz, czy następne razy. Myślę, że nie tylko ja bym doceniła, jakbyście umieszczali informacje o cenie. Bo później bardzo ciężko jest, zwłaszcza z tymi kolekcjami biedronkowymi, znaleźć gdziekolwiek, czy na stronie Bell, czy na stronie Biedronki, informacje o tym, co ile kosztuje. No wiadomo, że te kolekcje Bell do Biedronki zawsze są przystępne cenowo, ale jednak wiecie, konkretną cenę dobrze byłoby znać. No i właśnie, tych elementów tutaj jest sporo i jest kilka konwencjonalnych produktów, jak na przykład bronzer czy róż, pigment, ale mamy na przykład wosk do brwi, mamy primer, mamy wodny topper do oczu i tint na policzki, także będę musiała jakoś pokombinować, żeby jak najwięcej elementów dzisiaj wykorzystać. Zaczynamy od makijażu cery oczywiście, bo mamy bazę. Ja baz co prawda rzadko używam, ale ta mnie bardzo zainteresowała ze względu na jej opis, ponieważ ma to być rewitalizująca baza pod podkład, wegańska, idealne połączenie produktu do pielęgnacji i maksymalnego utrwalenia makijażu. I uwaga, idealnie się rozprowadza, optycznie wygładza skórę, wyrównuje jej koloryt, jest lekka, nawilżająca i zawiera wodę kokosową. Ja jakąś godzinę temu nałożyłam sobie pielęgnację, ona już jest kompletnie wchłonięta, ale myślę, że nie ma tutaj potrzeby dokładania kremu jeszcze raz, najwyżej krem pod oczy, także użyję tej bazy antyoksydacyjnej jako właśnie tego połączenia pielęgnacji i makijażu. Oj, ale ładnie pachnie. Cudownie pachnie. To jest kokosowo, taki nie do końca kokosowy, ale jednak nawiązujący do kokosa zapach. Ona ma taki lekko żółty odcień. Troszkę możemy wyczuć taką lepkość skóry. Nie mówię, że to jest ani źle, ani dobrze, po prostu dzielę się moimi spostrzeżeniami w danym momencie. Na razie odczucie jest bardzo komfortowe, jakbym po prostu miała, wiecie, nałożoną jakąkolwiek pielęgnację, a nie bazę. Także spoko. Nałożę sobie podkład, który znam, nałożę sobie ten Clarins Skin Velvet, Skin Illusion Velvet. To jest taki naturalnie wyglądający, półmatowy podkład. Ja użyłam koloru sto dziesięć N. Nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą do testowania właściwości wygładzających tej bazy, bo ja tutaj nie, nie czuję żadnego, wiecie, zwiększonego czy innego niż normalne wygładzenie.
Natomiast jeżeli chodzi o nawilżenie czy utrzymywanie się podkładu, to tutaj już co nieco będę mogła Wam powiedzieć. Ja dzisiaj ten makijaż będę nosić cały dzień, także mam nadzieję, trzymam kciuki, że wyjdzie fajnie. Natomiast no nie ukrywajmy, jest już późno, jest już prawie czwarta i zaraz po nagraniu tego siadam do montażu, więc po prostu napiszę Wam, czy w komentarzu, czy w opisie, jak się ten podkład utrzymywał, czy jakakolwiek zmiana nastąpiła. Ale zanim przejdę do aplikacji podkładu na czoło, zrobimy sobie brwi, bo w tej kolekcji znajduje się wosk do brwi. Ja nie jestem do końca przekonana tego, czy to mi się sprawdzi, czy to będzie fajne, dlatego gdybym miała potrzebę zmycia całego czoła, no to wiecie, wolę um, zrobić najpierw brwi, a później nałożyć podkład dookoła. I to jest wosk do stylizacji brwi, który idealnie utrwala nawet najbardziej niesforne włoski. To będziemy akurat mogli przetestować, bo kilka włosków mi tak odstaje w niepożądanym kierunku i ma też dawać natychmiastowy efekt uniesionych brwi, więc mniemam, że chodzi tutaj o taki efekt jak laminacja brwi, czy też właśnie brwi na mydło. Ta konsystencja jest naprawdę bardzo zbita. Ja tutaj nie mogę nic nabrać palcem, ale spróbujemy spiralką. Spiralką mogę już coś tam zdrapać, ale to jest strasznie twarde. Wiecie co to mi przypomina? To mm, ten wosk, czy tam mydło z A A, które też było bardzo tępe. Nie wiem, czy tutaj nie będzie potrzebna woda. Najpierw um, spróbuję ułożyć włoski samym tym woskiem. Um, tak, no nie nabrałam nic na tą spiralkę kompletnie, tylko podrapałam ją po wierzchu. Jak już się zaparłam, to w niego tutaj się wbiłam i on ma bardzo dziwną konsystencję. No ja nie wiem, o co tu chodzi, słuchajcie. On jest taki gumowaty, on dosłownie robi takie wąsy. O proszę, wyczytałam jedną bardzo ważną informację, która myślę, że powinna być postawiona na pierwszym miejscu albo była zaznaczona w ulotce. Tutaj jest wszędzie oczywiście brow wax i tak dalej, i tak dalej, a na dole obok kodu kreskowego w języku angielskim Activate with water if necessary. E, także mi się wydaje, że to jest necessary i trochę tutaj spryskam. Ale no to jest bardzo dziwne, nie? Jak producent ma wosk, który powinien być aktywowany wodą, no to powinien napisać, że to jest wosk aktywowany wodą, a nie jeśli uważasz za stosowne, aktywuj wodą. Nie wiem, jakieś to dziwne jest. Ok, jeszcze raz. Spryskamy wodą. Wyczyściłam spiralkę i spróbuję podejść do niego na świeżo.
Zasadnicze pytanie brzmi następująco. Czy to jest wosk, czy to jest mydło, które wymaga aktywacji? Bo wosk z założenia jest woskiem, który się z wodą nie lubi. No dobra, spróbujmy przyklepać te niesforne włoski, które tak producent obiecuje, że będą ujarzmione. Już pomijając trudy pierwszej aplikacji. No dobra, przyklepały się. No dobra, jesteśmy kilka etapów dalej w makijażu i mam już kilka spostrzeżeń. Wracając do bazy, to mam wrażenie, że rzeczywiście będzie przedłużać trwałość makijażu, bo odniosłam wrażenie, że zaczął mi ciemnieć podkład w miejscach, w których nałożona była ta baza. Czyli po prostu zaczął mocniej zastygać, więc się przypudrowałam pudrem z Jaclyn Hill, tym rozświetlającym, bo on mi trochę rozjaśnia skórę i myślę, że tutaj zostało wszystko uratowane. I też stąd wynika moja, mój wniosek, że będzie to baza przedłużająca trwałość, bo tutaj w momencie, kiedy ten podkład jeszcze nie był przypudrowany, on zaczął zastygać tak, jak wiem, że on normalnie na kremie nie zastyga. Także rzeczywiście trwałość um, jest przedłużona co do właściwości nawilżaczy, nawilżaczy, nawilża, what? Nawilżających, <laughs> chciałam powiedzieć nawilżacyjnych. To nie do końca działa. To Wam dam znać pod koniec dnia. Teraz tak, brwi. To jest wosk, który, który jest bardzo dziwny. Nałożenie go na brwi bez zmoczenia go wodą graniczy z cudem, bo jest tak gęsty i zbity. No po prostu nie można go przepracować między tymi włoskami, a możecie wręcz skończyć z wyrwanymi włoskami z brwi, jak będziecie to chcieli zrobić tak bardzo na chama, jak macie takie delikatne włoski, jak ja na przykład. Inną sprawą jest to, że ten wosk mam już na brwiach jakieś dobre piętnaście minut i zobaczcie, jak on dalej się błyszczy. No świeci się jak psu jajca. Ja nie lubię takiego wykończenia w woskach. Bardzo często zachwalałam w zarówno tym mydełku wosku z Anastazji czy z Afektu to, że one wysychają matowo, no bo właśnie to jest nie do zaakceptowania. To wygląda jak spocona skóra. Nie mogę tego wosku przypudrować, bo wtedy włoski zostaną pokryte pudrem, czyli będą takie, wiecie, oprószone, takie um, ośnieżone będą. No nie wygląda to fajnie, więc wosku już nigdy nie pudrujemy, nieważne jaki, nigdy nie zostaje przypudrowany, zarówno wosk, jak i mydło. Także no ja z tym blaskiem teraz tutaj będę musiała żyć przez cały dzień. Mało tego, on już zaczyna puszczać. Tutaj no te włoski zaczynają znowu odstawać, więc nie wróżę jakiejś wielkiej trwałości do końca dnia. Zobaczymy, ta aktualizacja będzie na pewno bardzo ciekawa. A jeszcze jedną ciekawą rzeczą jest to, co wyczytałam ze składu. Gdzie ja nie jestem żadnym ekspertem od składów, ja się nie znam na chemii, daleko mi do tego, ale wiemy, jak zachowuje się wosk w wodzie. Po prostu odpycha tę wodę. A tutaj w składzie mamy syntetyczny wosk pszczeli.
Więc dlaczego on miałby się aktywować pod wpływem wody? Nie wiem, to jest bardzo, bardzo, bardzo dziwny produkt. Dam Wam jeszcze ostateczne <laughs> spostrzeżenie na sam koniec filmu, ale na ten moment no, ubarwił na pewno moją całą rutynę makijażową, to na pewno. Skończmy sobie makijaż cery. Przypudrowałam, oczywiście nałożyłam podkład na czoło, przypudrowałam um, całą twarz, jak i czoło. I teraz przechodzimy do elementów, które myślę mnie nie zawiodą, bo jest to bronzer i jest to rozświetlacz. Taki rozświetlaczo-różyk można by powiedzieć, bo on ma rzeczywiście prawie że taki odcień jak moje tło dzisiaj. Natomiast ten bronzer, no wszyscy dobrze wiemy, że Bell umie w dwie rzeczy. Pudry sypkie i bronzery prasowane. <laughs> I tak, po pierwsze ten bronzer cudownie pachnie czekoladą. No, trzy rzeczy są pewne w życiu. Śmierć, podatki i to, że Bell zrobi dobry bronzer. Bronzer bardzo mi się podoba. Ma takie satynowe wykończenie. Zresztą tutaj widać, jak przejechałam palcem po opakowaniu. Bardzo ładnie się sam blenduje, ładny kolor, bronzer jak najbardziej na tak. Uzupełnię jeszcze makijaż o ten rozświetlacz. No to jest niby pressed highlighter, ale raczej to jest taki chyba rozświetlacz róż, więc go tak, wiecie, wypośrodkuję między miejscem, w którym normalnie aplikuję róż i rozświetlacz. O tych brwiach to jeszcze za chwilę pogadamy. Ten rozświetlacz jest bardzo delikatny, zarówno pod względem pigmentacji, konsystencji, efektu, jaki daje. Mogę jeszcze spróbować nałożyć go w taki bardziej skoncentrowany sposób. O, i on jest taki bardziej mroźny, bym powiedziała. Chyba jest trochę za chłodny jak na ym, moją kolorystykę i moje preferencje, nie? Jakoś tak taką łunę daje, także spróbuję się delikatnie tutaj ocieplić. I tutaj na środku policzka dołożę trochę Rosy. Już tak nie wjeżdżając na rozświetlacz, tylko właśnie w tym miejscu, gdzie łączy się rozświetlacz i bronzer. O, zdecydowanie lepiej. No i mam teraz lekkie opory przed tym, żeby nałożyć ten rozświetlacz na środku twarzy. Ale dobra, spróbujmy. Przecież tak w małej ilości. Nie wiem, czy to jest pokazane na kamerze, wydaje mi się, że tego aż tak nie widać, ale na żywo, no dosłownie mam różową pręgę na środku nosa. Jeśli myśleliście, że w trakcie używania wosku z Afektu czy z Anastazji pisak ciężko maluje po skórze, to jeszcze życia nie znacie, <laughs> bo ten wosk z Bell kompletnie odpycha ten pisak. Ja między jednym i drugim posunięciem, dosłownie między dwoma posunięciami musiałam go znowu rozpisywać i jakby aktywować, bo on jest tak tłusty i woskowy, ten wosk, że naprawdę nie dość, że aplikacja nie należy do najbardziej przyjemnych, to jeszcze uzupełnienie kształtu przy pomocy pisaka graniczy z cudem. No i zobaczcie, <laughs> dobrze, że pokazałam Wam godzinę na samym początku, jest teraz osiemnasta Miałam przerwę na obiad, także trochę mi się tutaj zeszło. No ale co, minęły jakieś, nie wiem, dwie i pół godziny od momentu aplikacji, a brwi dalej się błyszczą jak, no jak posmarowane po prostu smalcem. Mało tego, ten wosk już puszcza, bo te włoski, które rzeczywiście na samym początku zdołały być przyklepane, no w tym momencie już latają wolno. Tak samo tutaj już wszystko się podniosło, odkleiło. No, wniosek nasuwa się sam. Ale dobrze, zostawmy te brwi jeszcze na koniec. Staram się je zostawić na koniec, ale cały czas coś mi się przypomina. I przechodzimy do makijażu reszty twarzy i oczu. Ponieważ do makijażu twarzy tak naprawdę mam jeszcze, no teoretycznie, jeszcze jeden element, bo w kolekcji znajduje się taki gagatek i jest to Lip and Cheek Tint, czyli no właśnie barwnik, który możemy zarówno nałożyć na usta, jak i na policzki. On ma bardzo różowiutki odcień i ja się go bałam, szczerze mówiąc, nałożyć na policzki, bo jeszcze w połączeniu, wiecie, z tą bazą pod podkład, gdzie nie wiedziałam, jak podkład zareaguje, no to byłoby dość ryzykowne. A i tak wiedziałam, że mamy jeszcze na policzki ten rozświetlacz. Także ja sobie ten tint zostawię na sam koniec i go nałożę na usta, a my przechodzimy do makijażu oczu, bo tutaj mamy też sporo elementów. Po pierwsze mamy pigment w takim mało spotykanym kolorze. Nie pamiętam, czy to było... Poczekajcie, muszę go otworzyć, ale w międzyczasie coś Wam opowiem. Nie pamiętam, czy to było w komentarzach pod którymś z filmów, czy to było po zakończeniu kursu, ale pamiętam, że z którąś z Was rozmawiałam na temat właśnie pigmentów i padło takie stwierdzenie, że ta osoba nie rozumie, po co w ogóle w paletach są błyszczące, ciemne kolory, tak, tak zwane ciemne błyski. I mówię, że no zgadzam się z tym w sumie, no bo one są takie mało użytkowe, no bo raczej błysków używamy do zaakcentowania um, jakiejś wypukłości albo do rozświetlenia powieki, prawda? A tutaj mamy błysk, pigment, który jest taką ciemną oberżyną. Jakbym sobie tutaj zrobiła swatcha, to zobaczymy wszyscy, że jest to po prostu taka perełka. No nie jest to ani często spotykany wybór na taką konsystencję i raczej nie jest to też często używany produkt w takiej przynajmniej, wiecie, formule, że jest to sypki pigment. Oprócz tego w kolekcji znajduje się primer, to jest Eye Glitter Primer. Z ulotki mogę przeczytać, że jest to baza pod cienie i pigment i że zapewnia wyjątkową trwałość makijażu oczu. Jej unikalna i lekko klejąca formuła ułatwi aplikację prasowanych i sypkich cieni oraz zapobiega ich osypywaniu się. Także mamy coś takiego, ta baza na pewno dzisiaj na oczach wyląduje. I mamy, słuchajcie, eyeliner w Kolorze głębokiego brązu z filcowym aplikatorem, to jest ten eyeliner, który, nie powiem, wygląda całkiem ładnie. I ostatni element, który chyba zaskoczył mnie najbardziej ze wszystkich, nawet bardziej od tego wosku, i to jest Glossy Eye Topper, czy też Water Eye Topper, jak to Bell nazywa. Jest to bezbarwny, płynny cień do powiek, który jest innowacyjnym, przezroczystym cieniem zapewniającym mokry efekt błysku na powiekach. No i właśnie, z jednej strony to jest innowacyjny i niespotykany produkt jak na kolekcję nie tyle drogeryjną, ale dostępną w Biedronce, a po drugie, nie wiem, czy mm, publiczność, to, nie, jak to się nazywa? Target, docelowi konsumenci, może tak, tej kolekcji byliby zainteresowani czymś takim. To nie jest żadna nowość, tak, w edytorialach, w pracach, wiecie, z modelkami rzeczywiście się używa um, takiego wykończenia, um, zaraz tutaj pokażę, bo to, to nie jest nic innego jak po prostu błyszczyk, tak, bezbarwny tutaj. E, używa się takich rzeczy, żeby właśnie nadać taki bardziej grunge'owy, znoszony albo bardzo um, właśnie lustrzany efekt na powiekach. Natomiast to nie jest użytkowe, to nie zastyga. Żaden błyszczyk, żaden makijaż tego typu nie trwa dłużej niż piętnaście minut do momentu, aż zaczniemy ruszać powieką i wszystkie cienie się znowu pozbierają. Tak po prostu jest. To wygląda ładnie do zdjęć, to wygląda spektakularnie do zdjęć, ale to nie jest użytkowe. No powiem Wam szczerze, ja go dzisiaj używać nie będę, bo takie topery po prostu rozpuszczają makijaż oczu. Każde topery rozpuszczają makijaż oczu, bo to jest po prostu wilgotna konsystencja, która rozpuszcza, która no, no, nie zastyga. Także to jest taki bardzo gęsty błyszczyk, olejek, który myślę, że nawet lepiej sprawdziłam, czy pachnie, chyba nawet lepiej sprawdziłby się na ustach, bo on jest taki trochę klejący. Jako ciekawostka powiem, że coś takiego jest w tej kolekcji, ale my przejdźmy już do skonstruowania jakiegoś makijażu oczu i myślę, że posłużą mi te trzy elementy, jak i bronzer. Zaczniemy od bronzera i nałożę go na całą dolną powiekę. Coś mi się wydaje, że ja tutaj będę potrzebowała obsypki, bo chciałam nałożyć ten sypki pigment, a on jest ciemny i boję się, że wiecie, zrobi mi po prostu bałagan na twarzy, no ale zaraz do tego dojdziemy. A najpierw nakładam tę błyszczącą bazę, czyli Eye Glitter, <laughs> Glitter Primer, która zarówno w wykończeniu, w kolorze, jak i w konsystencji i w <laughs> kleistości powieki bardzo mi przypomina Glitter Primer z N Y X-a. I od razu sięgam po ten ciemny pigment i go nałożę na zewnętrzny kącik. No, pigment jest bardzo ładny, jest to pigment na ciemnej bazie, także on nam już od razu robi bardzo intensywny makijaż oka. Na pewno na pochwałę zasługuje ta baza, która dosłownie zachowuje się jak baza z N Y X-a, a podejrzewam, bo nie mam tego jak teraz sprawdzić, będzie o wiele tańsza od bazy z N Y X-a. Także no wow, jedną perełkę na dzisiaj już mamy. Misiu.
Maksiu. Jest i on! Jest gwiazdor ulubieńców, który całe, <laughs> całą uwagę waszą skupił na sobie, pomimo iż był na filmie tylko przez dwie minuty. O, nie ma takiego spania. Maksiu. Pod ulubieńcami z gościnnym udziałem Maksymiliana, o teraz mam pełno <laughs> kłaczków. Było bardzo dużo komentarzy z wnioskami oficjalnymi, z petycjami, żeby się Maksymilian i Kinia pojawiali częściej na kanale, ale tak jak mówiłam, wszystko leży od nich. Ja nie będę ich na siłę tutaj przysuwać. Jak przychodzą i gadają, to okej, ale nie będę ich przynosić, wiecie, wbrew ich woli. No to może jeszcze wykorzystajmy sobie tutaj ten rozświetlacz i jego nałożę na pozostałą część powieki. No, tutaj będzie nam to fajnie pasowało do tego pigmentu. Używając drugiej strony pędzla, którym nakładałam ten pigment, nakładam rozświetlacz na drugą połowę powieki. To jest pędzelek numer dwadzieścia dziewięć, a bronzer rozcierałam pędzlem numer sześć. Mizio? Mizio! Bardzo dobrze zrobiłam sobie tę obsypkę, bo ym, te obawy ym, względem pigmentu były jak najbardziej uzasadnione. Mówię, no to jest pigment na ciemnej bazie, więc on jest potencjalnie niebezpieczny. No na pewno jest to najbardziej błyszczący makijaż oczu, jaki wykonałam od dłuższego czasu, bo wszystko się błyszczało, zarówno baza, pigment, bronzer ma w sobie blask, jak i, wiecie, różowy rozświetlacz róż. Wszystko się błyszczy, ale mi blasku jeszcze za mało najwyraźniej, bo nałożę jeszcze ten eyeliner, który też jest um, brązowym, metalicznym odcieniem. To jest aplikator, który bardzo się przyda do robienia precyzyjnej końcóweczki, bo bardzo przypomina mi zwykłą wykałaczkę. A nie wiem, czy oglądaliście ostatni filmik, ale tutaj pokazywałam Wam, jak zrobić zarys odpowiedniej kreski właśnie przy pomocy wykałaczki, także aplikator niczego sobie. Ale wszystko się błyszczy. Wszystko się błyszczy. Chciałbyś, żebym Ci ululała w kocusiu? No proszę, całkiem ładna kreska, tylko niestety jest błyszcząca na tle błyszczących cieni, więc ym, zrozumiem, jeśli w trakcie edycji cały ten makijaż po prostu będzie się zlewał, bo za dużo jest tutaj takiego samego wykończenia. Oczy uznaję za skończone, wykończyłam kreskę tym eyelinerem, zapomniałam, jak bardzo fajnie maluje się kreskę właśnie takimi aplikatorami. Dawno, dawno temu, swojego czasu używałam tylko takiego kałamarza z takim aplikatorem właśnie, to chyba było z Wibo, przez całe studia, codziennie, dzień w dzień krecha i tylko właśnie tym um, aplikatorem. Także wygodnie się tym maluje, jak widzicie, kreska wyszła fajna, tak jeszcze ona wygląda W zbliżeniu. Na pewno ten eyeliner będzie ładniej wyglądał na matowym oku. To będzie wyglądało super, bo on wtedy doda takiego blasku, zarazem tworząc kształt na oku, ale nie w połączeniu z już błyszczącymi cieniami, zwłaszcza z wszystkimi błyszczącymi cieniami, bo to już naprawdę wszystko się razem zlewa. Ale ze względu na pigmentację, wygodę używania, aplikator, naprawdę fajna rzecz. Przykleiłam jeszcze pasek rzęs. Szczerze mówiąc, moje rzęsy ostatnio za bardzo mnie denerwują, żeby się z nimi dziubać i malować je ładnie, więc dla mojego świętego spokoju przykleiłam sztuczne, ale i tak ten makijaż już fajnie wyglądał bez tych rzęs, w sensie z wytuszowanymi, ale bez sztucznych. No i zostały nam jeszcze tylko do umalowania usta. Ostatni element kolekcji na dziś. Sprawdźmy, czy ten tint będzie wyglądał ładnie na ustach. Najpierw ściągniemy błyszczyk. Hmm, jest o wiele delikatniejszy niż zakładałam. No nie wiem, czy by to się sprawdziło na policzkach, słuchajcie, bo on jest bardzo wodnisty i ma bardzo mało pigmentacji. Staram się najbardziej jak potrafię, żeby nałożyć ten tint równo, bo też czuję, że on zaczyna się jakby wżerać, tak wiecie, zastygać. Jego konsystencja jest ogólnie bardzo przyjemna, to trzeba zaznaczyć. Natomiast czy Wy też widzicie to, że te usta są kompletnie niejednolite? Tutaj są takie ciemniejsze miejsca, których nie da się rozblendować. On chyba z czasem zaczyna być bardziej intensywny, tak jakby się utlenia trochę. Trochę się wżera w skórę. Ogólnie w odczuciu na ustach jest super. No tutaj widać wyraźnie, że jest ciemniejszy element. Mogę sobie już założyć kolczyki, w międzyczasie jak usta wysychają. Jeszcze jak mi wyschną i zobaczymy sobie taki końcowy efekt końcowy, to sprawdzę, jakby ten water topper wyglądał na ustach, bo wydaje mi się, że on super blask zrobi na ustach właśnie, jako taki gęsty błyszczyk. Nie gibaj mi się tu. No i tak wygląda skończony makijaż. Czas sobie podsumować wszystkie elementy. Zacznijmy od pomadki, a właściwie od barwnika, od tinta do ust. Kolor jest bardzo ładny, ale to jest ten sam problem, który ja mam z każdym tintem, dlatego od jakiegoś czasu tintów już nie używam, ze względu na to, jak ciężko jest nałożyć je równomiernie, biorąc pod uwagę też to, że moje usta nie są równomiernie napigmentowane, kolorowe. Ja mam już schodzący makijaż permanentny, bo tu już bardzo długo czasu minęło, a makijaż permanentny powinien utrzymywać się do dwóch lat max. Więc mnie teraz czeka, wiecie, powtórka z rozrywki, jeżeli chodzi o ten permanent i myślę, że go powtórzę, ale zbo- zboczyłam z tematu. Mam wrażenie, że ten tint, nie jako ten konkretnie, ale ogólnie jako typ produktu, jeszcze bardziej podkreśla ym, nierówności, no i tutaj zawsze jest takie jedno miejsce, y, w którym tint się łapie trochę mocniej, bo jest to trochę inna skóra. Chyba że go tylko, wiecie, delikatnie wklepiecie, no ale jak i tak mam aplikować w ten sposób coś na usta, to wolę nałożyć normalną pomadkę i ją wklepać, wtedy też kolor będzie bardziej ujednolicony. Więc no, dla mnie osobiście to nie jest do końca idealny produkt, ale sam w sobie nie jest zły. Jest to po prostu tint.
Baza pod makijaż, ta Base Booster, no powiem Wam szczerze, że coś jest na rzeczy z tym przedłużeniem trwałości, bo jak mogliście zauważyć zaraz po aplikacji, ta cera się zrobiła tak delikatnie um, klejąca. Całkiem nieźle się zapowiada. Myślę, że rzeczywiście, jeżeli szukacie czegoś, co Wam od razu um, będzie pielęgnowało cerę przez tę właśnie wodę kokosową i przedłuży trwałość podkładu, no to całkiem, całkiem niezły gatek, wart przetestowania. Po bronzer szłam by, szłabym w ciemno od razu do Biedronki, nie tylko przy zakupach przy okazji, ale od razu po ten bronzer bym poszła. Oczywiście jak potrzebujecie nowego bronzera. Sam się blenduje, przepiękny kolor, fajny zapach. Rozświetlacz jest poprawny. Ja nie będę po niego sięgać, bo to nie jest po prostu dla mnie kolor, bo to jest rzeczywiście coś takiego pomiędzy różem a rozświetlaczem. Najbardziej jego odcień tutaj można zauważyć na wewnętrznej części powieki. Po prostu nie jest to kolor dla mnie, ale zły produkt też to nie jest. Wosk do brwi natomiast, to żeby już się nad nim nie znęcać i żeby nie powtarzać tego, co już mówiłam przez cały czas trwania tego filmu, to jeżeli macie na wydanie kilkadziesiąt, kilkanaście, podejrzewam, że on kilkanaście złotych będzie kosztował, ale jak macie, nie wiem, trzydzieści złotych około tego na wydanie na wosk do brwi, to sobie darujcie to i zamówcie przez internet albo ten z Afektu, albo z wyższej półki cenowej ten z Anastazji, bo tamte woski są kompletnie bezproblemowe. One wysychają matowo, one trzymają brwi przez cały dzień, nie robią Wam białego nasadu, yy, nasadu, <laughs> nalotu w brwiach w trakcie noszenia. A ja już widzę, że wszystkie włoski opadają i dalej te brwi wyglądają, jakby były wysmarowane smalcem. Ja nie lubię takiego efektu na brwiach, nie wiem jak ktoś inny. On nie zastyga na matowo, on jest cały czas taki woskowato błyszczący. Na Waszą uwagę na pewno zasługuje ta baza z, chciałam powiedzieć z N Y X-a, z Bell, która jest bardzo, bardzo, bardzo podobnym produktem do bazy z N Y X-a, czyli do Glitter Primer z N Y X-a. E, idealnie się do niego ten pigment przykleił, tak samo zresztą cień. I jak zrobiłam sobie najpierw swatcha na dłoni tego, tej bazy, to też widziałam, że on normalnie zastyga, tak jak każde inne typowe bazy pod cienie, jakie znam. Także to jest bardzo fajny produkt. Eyeliner też jest spoko, już mówiłam, będzie najlepiej wyglądał na matowych cieniach. Ten pigment, mam do, do niego kompletnie... Chciałam powiedzieć, że mam do niego kompletnie obojętny stosunek, <laughs> bo nie jest to coś, czego będę na pewno używać. Ja w swojej technice wykonywania makijażu czegoś takiego nie używam. Jakoś nie porwał mnie specjalnie. I zostaje nam jeszcze ten water topper, który przeze mnie zostanie wykorzystany jako błyszczyk. Oh yes! No i to połączenie wygląda bardzo ładnie. A z kolei ciekawi mnie jedna rzecz. Czy to jest po prostu błyszczyk, który Bell nazwało toperem do oczu? Jeżeli tak jest, to czy w ogóle był badany na używanie w okolicy powiek? A jeżeli jest to typowo produkt na okolicy wokół oczu, to czy może być używany wokół ust?
Tak wygląda wnętrze mojego mózgu. I w takim połączeniu te usta wyglądają według mnie fajnie. No i standardowo, jakbym miała Wam dzisiaj wskazać trzy najfajniejsze według mnie produkty, po które warto już teraz iść do Biedronki, to będzie oczywiście bronzer, będzie baza pod podkład i baza pod cienie. To są według mnie trzy najfajniejsze produkty, po które ja wiem, że będę sięgać, bo to są takie moje kosmetyki. A dajcie znać, czy Wy już macie cokolwiek z tej kolekcji, czy udało się Wam coś dorwać, czy wiecie może, jaka jest cena tych kosmetyków, bo u mnie jest taki problem, że mi do Biedronki nie jest po drodze. Ja raczej chodzę do Lidla niż do Biedronki, więc często ja nawet nie wiem, gdyby nie wysyłki P R-owe, ja nawet nie wiem, że takie kolekcje się w Biedronce pojawiają. A jeżeli macie ten wosk, to dajcie znać, jak on się u Was sprawdza. Dodatkowo, jeżeli macie porównanie z innymi woskami, to też napiszcie, jak w Waszych oczach on um, wypada na tle innych kosmetyków tego typu. No, nie wiem, no on dla mnie jest jakiś bardzo dziwny. Standardowo w opisie pod filmem znajdziecie pełną listę kosmetyków, których dzisiaj używałam, zarówno z tej kolekcji Bell, jak i innych dodatkowych elementów. Tam też są szczegóły dotyczące mojej biżuterii, mojej bluzki, paznokci, wszystkiego. Tam jest zawsze wszystko w opisie wypisane. A jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Ostatnio pojawiły się takie dwa filmy. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!